Witajcie, mam na imię Michał i na co dzień zajmuję się w Orange Polska bezpieczeństwem w internecie. Opowiem Wam o oszustwach w sieci, czyli na co uważać, czego nie robić i jak bezpiecznie korzystać z nowych technologii. W codziennym życiu z niedowierzaniem spoglądasz na niewiarygodne promocje, obietnice otrzymania czegoś za darmo, <laughs> schudnięcie dziesięć kilo w pięć dni, nauki języka w tydzień. Ta sama zasada dotyczy internetu. Jeśli coś jest podejrzane w życiu codziennym, powinno również zaniepokoić Cię w sieci. Jeśli ktoś proponuje Ci w sieci coś, co brzmi zbyt pięknie, aby było prawdziwe, uważaj i sprawdź te informacje. Wiem, że to czasem niekomfortowe, szczególnie dla dojrzałych osób, ale nie wstydź się weryfikować choć trochę podejrzanych maili, es em esów czy telefonów. Zobacz, czy w adresie mailowym nazwa użytkownika zgadza się z adresem. Sprawdź, czy w es em esie nie ma linku do kliknięcia. Linkom w es em esach z zasady nie ufamy. Z podejrzanym rozmówcą z banku po prostu się rozłącz i zadzwoń do banku na numer podany na stronie internetowej. Po prostu zanim podejmiesz decyzję, szczególnie związane z finansami, pytaj, sprawdzaj i weryfikuj. Typów oszustw jest naprawdę sporo, ale opowiem o tych najważniejszych i najczęstszych. Niektóre z nich będą wydawać Ci się <laughs> śmieszne albo zbyt oczywiste, ale uwierz mi, bardzo wiele osób padło ich ofiarami. Zacznę od oszustw na dopłatę. Otrzymujesz es em esa czy maila, że czeka na Ciebie paczka do odbioru, ale musisz kliknąć w konkretny link, by uiścić dodatkową opłatę. To drobne pieniądze, kilka złotych, coś co ma uśpić Twoją czujność. Po kliknięciu w link strona prosi Cię o podanie numeru karty płatniczej bądź zalogowanie się do konta bankowego. To nie są prawdziwe strony do płatności. Jeśli wpiszesz tam swoje dane, stracisz pieniądze. Najczęściej wszystkie. Dlatego pamiętaj, jeśli nie czekasz na paczkę, nie klikaj na przesłanego w es em esie linka. Ewentualnie zadzwoń do firmy kurierskiej na wszelki wypadek i sprawdź, czy taka paczka faktycznie została nadana. A jeśli nie, natychmiast usuń taką wiadomość. Oszuści wysyłają podobne wiadomości o dopłacie do mandatu karnego. Takie informacje wywołują lęk i wiele starszych osób bez zastanowienia klika. Tymczasem policja nie informuje o mandacie za pośrednictwem es em esów. Mandaty przychodzą pocztą lub są wręczane bezpośrednio sprawcy. A na blankietach znajdziesz numer konta. Jeśli mimo tego obawiasz się, że mandat może być prawdziwy, po prostu zadzwoń na policję, do Izby Skarbowej czy do innej jednostki wymienionej w es em esie. Oszuści mogą także podszywać się pod operatora prądu czy gazu albo innego urzędu czy instytucji. Schemat wygląda niemal identycznie. Tym, co łączy tego typu wiadomości, są niska kwota dopłaty, czynnik stresu, mandat, wyłączenie prądu, zwrot naszej paczki do nadawcy. No i adres w es em esie nie przypominający rzekomego wierzyciela. Spotkałem się z przypadkiem seniorki, która mając świadomość, że ma innego dostawcę prądu niż ten w es em esie, i tak kliknęła i wpisała swoje dane logowania. Bo to przecież żadne pieniądze. Miały być żadne, straciła wszystkie. Pamiętaj, jeśli otrzymasz podejrzaną wiadomość, w nic nie klikaj. Usuń ją, zignoruj, ewentualnie zadzwoń lub napisz maila do instytucji, od których miałaby pochodzić. Upewnij się, czy na pewno jest to od nich.
Kolejny przykład to oszustwa matrymonialne. W serwisie społecznościowym czy randkowym, no przecież miłość nie ma metryki, nigdy nie jest na nią za późno, możemy dostać wiadomość od żołnierza, nauczyciela, czy po prostu od osoby, która zobaczywszy ciebie lub twój profil, natychmiast się w tobie zakochała. Często jest to napisane łamaną polszczyzną. Sam kiedyś taką dostałem od rzekomej amerykańskiej żołnierki. Po kilku tygodniach wyznań miłosnych, adoracji bezwzględnego oddania, taka osoba prosi o pieniądze, wsparcie rzeczowe, pomoc przy zdobyciu wizy, przelew na leczenie i tak dalej. Po prostu tego nie róbcie. Najbezpieczniej założyć, że jakakolwiek prośba o pieniądze w sieci, tym bardziej od osoby obcej, nigdy nie widzianej na oczy, to oszustwo. To okrutne tak bawić się emocjami. Dlatego nie ufaj zbyt łatwo potencjalnym adoratorom, którzy ostatecznie proszą o pieniądze lub inne wsparcie materialne. Odmianą takiego działania jest otrzymanie maila od rzekomej rodziny, na przykład znanego aktora. Taka osoba, prosząc o zachowanie anonimowości, potrzebuje też wsparcia finansowego, obiecując, że pieniądze zwróci z nawiązką. Przykładem takiej historii była głośna niedawno sprawa, gdy seniorka przekazała na leczenie Clint'a Eastwooda sześćset tysięcy złotych. Pomyślmy logicznie. Legenda kina? Zarabiająca miliony dolarów prosi anonimową osobę z Polski o pożyczkę? No raczej nie. Kolejna popularna kategoria to inwestycje w kryptowaluty. Najbardziej znaną kryptowalutą, czyli wirtualnym internetowym pieniądzem o realnej wartości, jest Bitcoin. W ostatnich miesiącach bardzo często jestem świadkiem reklam na stronach internetowych bądź maili trafiających do losowych internautów, kuszących łatwym zarobkiem przy relatywnie niskiej, kilkusetzłotowej inwestycji. Jeśli chcesz naprawdę zainwestować pieniądze, znajdź wśród znajomych kogoś, kto się na tym zna. Giełdy z reklam przyjmą twoją wpłatę, no jasne, przez jakiś czas będą cię zwodzić, podsyłać fałszywe informacje o zarobkach, aż w końcu znikną z internetu. <laughs> Oczywiście twoje pieniądze też. Podobnie z łatwymi i lukratywnymi inwestycjami w akcje, złoto, diamenty, nieruchomości. No, kto by nie chciał takiego zysku przy takim wysiłku inwestycji? Taką wyjątkową okazję możesz dostać w mailu czy znaleźć w formie reklamy w internecie. Kasuj takie informacje. Poważne firmy inwestycyjne nie wysyłają maili do przypadkowych osób. No i oszustwa związane z rzekomymi ofertami pracy. To kategoria, która często interesuje seniorów, a propozycja pracy bez doświadczenia, bez wychodzenia z domu do pięciuset złotych dziennie, no, jest wyjątkowo kusząca. Niestety nieprawdziwa. Zazwyczaj takie oferty wiążą się z koniecznością opłaty wpisowego, którego już nie zobaczymy. A na koniec zostawiłem to, co zdarza się najczęściej i jest zdecydowanie najpopularniejszą metodą ataków w sieci. To tak zwany phishing. Różnego rodzaju maile, S M S czy, czy rozmowy telefoniczne, w których oszuści socjotechnicznymi sztuczkami chcą z nas wyciągnąć hasła i loginy, na przykład do banku, inne wrażliwe dane czy numer karty kredytowej. Przykładem takiego ataku jest na przykład wiadomość e-mail prosząca o zalogowanie i potwierdzenie swoich danych bankowych, danych do konta e-mail czy czegoś w tym stylu. Pamiętaj, że takie dane wpisujesz tylko na właściwych stronach czy w aplikacjach, nie w mailu, nie w linku z podejrzanego S M S a.
Pamiętaj, nie podawaj nieupoważnionym osobom w internecie numeru karty płatniczej, hasła, loginu, numerów PIN, PESEL-ów czy adresu domowego. Takie dane podajemy wyłącznie wirtualnym urzędom, bankom i innym upoważnionym jednostkom. No i serwisy społecznościowe, które obok świetnego sposobu na kontakt ze znajomymi są idealnym miejscem do wszelakich oszustw. Tu dominują linki z fałszywymi, przesadnie sensacyjnymi informacjami. W większości przypadków, klikając taką wiadomość, zobaczymy po raz kolejny panel logowania, na przykład do Facebooka. Ale tym razem login i hasło trafią do oszustów. A jak można się przed oszustwami w internecie obronić? Programy antywirusowe i inne magiczne środki? Zacznijmy od zdrowego rozsądku. I, niczym na kursie na prawo jazdy, zasady ograniczonego zaufania. Nie otwierajmy podejrzanych załączników, nie klikajmy w linki w es em esach, wiadomościach e-mail czy serwisach społecznościowych. Nie ufajmy reklamowym banerom ze zbyt atrakcyjnymi ofertami. Jeśli masz wątpliwości, nie obawiaj się poradzić rodziny czy znajomych. I zawsze, jeśli w grę wchodzą Twoje pieniądze czy wrażliwe dane, sprawdzaj źródła. Warto poświęcić kilka minut, by zyskać mnóstwo spokoju. Mam nadzieję, że teraz już wiesz, jak uniknąć oszustw w internecie i bezpiecznie korzystać z nowych technologii. Powodzenia!